Witam Was, kochani, serdecznie. Witam Was na moim kanale Kasia Tarot. Jak tam moje ptaszki? Czy wstaliście rano? Słuchajcie, ze mną to te czytania są trochę nieregularne, bo ja nie ogarniam dnia. Także raz będą czytania, raz nie będą czytania. Najtrudniejsze są dla mnie live'y, bo czasami mi coś wypadnie w niedzielę i nie mogę zrobić live'a o tej i o tej godzinie w niedzielę. Ale postaram się może w tę niedzielę zrobić live'a i odpowiadać na Wasze pytania. Także jakby co, to przyglądajcie mój kanał. Ja będę wrzucę ogłoszenie, czy będzie live, czy nie będzie live'a w niedzielę. Także to na tyle. No dobra, słuchajcie, dzisiaj jest co? Dzisiaj jest wtorek, 9 grudnia, a my chcemy zobaczyć, co przyniesie nam dzisiejszy dzień. No dobra, ja też jestem ciekawa, także zobaczmy, co przyniesie nam dzisiejszy dzień. Co nam tutaj karty chcą powiedzieć. Mamy króla pucharów troszeczkę, i ten król pucharów jest troszeczkę naburmuszony tutaj. Ktoś tutaj się czuje porzucony przez tego króla. Patrzcie, karta mi się zepsuła. Słuchajcie, dotacje, muszę sobie kupić następną talię kart, jeżeli chcecie, żebym wam wróżyła. No dobra, dwie karty chciały mi wypaść. To tak zostawiamy. Słuchajcie, kochani, powiem wam tak. Karty mówią, dzisiejsze karty mówią o tym, że wy chciałyście spokojnego dnia, ale nie, musimy się uczyć życia od nowa. Także zobaczymy, co tutaj nam to życie dzisiaj przyniesie. Słuchajcie, zaczyna się od jakiegoś tutaj dramatu. Może to być wasz dramat wewnętrzny albo nawet i zewnętrzny, bo mamy tutaj króla dramatu, odwróconego króla pucharów, czyli pana, który nie wie sam, czego chce. Także ta energia dzisiejszego dnia zaczyna się od energii tego faceta albo osoby, która ma emocje, ale nie używa instrukcji obsługi. Mówi jedno, robi drugie, myśli trzecie. Ma przeczucie, ale to przeczucie ignoruje i generalnie nadaje jak radio z zakłóceniami. Słuchajcie, możliwe wydarzenia, dziwne jakieś wiadomości, albo zero wiadomości, albo pasywno-agresywne jakieś, nie wiem, posty na Facebooku ktoś postuje w kierunku was, albo reakcje z kategorii o co chodzi, bo ja naprawdę nie wiem. I słuchajcie, to nie jest zły człowiek, natomiast on ma emocje jak gdyby w trybie brak aktualizacji systemu już od 2018 roku, tak?
Także jest tu jakiś humorzasty człowiek. Dalej mamy 5 denarów. Czyli teraz wszechświat nam wciska hardcore, tak? Hard mode. I tutaj się pojawia ta nasza samotność. Możemy poczuć troszeczkę chłodu. Możemy poczuć, że nikt nas nie rozumie. I ogólna taka aura, mam dosyć wszystkiego dzisiaj, tak? Także tak możecie się dzisiaj poczuć. Co może się dzisiaj wydarzyć? Możecie mieć finansową irytację. Możecie poczuć, że ktoś was zawodzi, ktoś wam nie pomaga. Macie wrażenie, że dzisiaj wszyscy są zajęci sobą i mają ciebie gdzieś. Ale to jest tylko vibe, to nie będzie trwało cały dzień. Ale to jest taka energia opuszczenia, poczucia, że nie mam nikogo na świecie, jestem sama, sam tutaj, nikt mnie nie chce, nikt mnie nie lubi, nie mam z kim pogadać. Słuchajcie, będą korki dzisiaj na ulicach, to już Wam mówię, korki wszędzie. Plany będą się opóźniały, ktoś się spóźnia, odpowiedzi nie przychodzą, działanie nie rusza, Ty masz ochotę rzucić telefonem w kosmos. Rydwan odwrócony to jest energia stop, nie teraz, macie przez chwilę pomyśleć. Czyli tutaj wszechświat będzie nas dzisiaj zatrzymywał, nie po to, żeby nas zdenerwować, tylko po to, żebyśmy zrobili coś, żebyśmy czegoś nie zrobili za szybko, żebyśmy nie odpisali komuś emocjonalnie, albo żeby uchronić nas przed jakąś głupotą, nie wiem, może innych. No dobra, <clears throat> jednak się ruszę. Mamy tutaj popołudnie, wczesne popołudnie, 4 puchary odwrócone. I 4 puchary odwrócone to jest ten impuls, to jest ta chęć działania, to jest pomysł, to jest nagła motywacja. Normalnie te 4 puchary to my mamy tutaj handrę, my nie jesteśmy niczym zainteresowani. Natomiast karta odwrócona mówi o tym, że poczujemy, że jest ok, mamy inne opcje, mamy ochotę do kogoś napisać, mamy ochotę coś ogarnąć, nagle coś nas może zainteresować, nagle widzimy rozwiązanie. I to jest taki moment, siedziałam w emocjonalnym błocie, a teraz jednak wstanę z tego błota, tak? Słuchajcie, pod wieczór <clears throat> słuchajcie, pod wieczór mamy tego asa denarów odwróconego. Czyli jest szansa, ale nie dzisiaj. I tutaj wszechświat rzuca nam tą monetę i zaraz nam ją zabiera. Także to może być odłożona decyzja, to może być coś dobrego, ale nie teraz. To może być oferta, która potrzebuje czasu, to może być plan, który jeszcze nie ma gruntu. To jest taka energia, która mówi o tym, prawie się udało, a jednak nie. Także tutaj może być opóźnienie finansowe, jakaś sprawa, która musi poczekać, tutaj jest brak potwierdzenia, to jest wiadomość typu odezwiemy się do pani, jak ktoś starał się o pracę. I to jest ok, tylko <clears throat> to nie jest odmowa, to jest tylko czas.
Także tutaj będzie troszeczkę czekania na tego asa. Także tu jest jakaś oferta, coś do nas idzie, ale jeszcze nie dzisiaj. I późnym wieczorem mamy tutaj pazia denarów odwróconego, przepraszam, pazia pucharów odwróconego, czyli ktoś tutaj nie odrobił lekcji życia. Tutaj jest ktoś niedojrzały emocjonalnie, tu jest brak odpowiedzialności za emocje. Słuchajcie, to wy możecie być zmęczeni i po prostu być tacy troszeczkę obojętni na czyjeś uczucia, albo to może być ten sam król z rana i on dalej ma handrę. Tak? Ktoś tutaj może odwołać spotkanie, ktoś może nie odpisać do ciebie, ktoś tutaj się może zachować jak taki głupkowaty nastolatek w stosunku do ciebie. Także słuchajcie, jeżeli zadajecie się z tym panem, to ta energia tego pana może być jeszcze dzisiaj wieczorem. Słuchajcie, także <clears throat> dzisiaj no, chciałabym same super karty typu słońce rzucić Wam tutaj non stop, ale ja tylko czytam karty, które <laughs> wypadają. Słuchajcie, no dzisiaj jest taka energia. No mamy tego tutaj faceta rozjechanego. Nie bierzcie tego wszystkiego do siebie, co ten człowiek do Was mówi, albo czego nie mówi, albo się blokuje, albo nie odpisuje. Olejcie to. Wy czujecie się tutaj wystawieni i zostawieni na lodzie, ale to jest tylko efekt uboczny chaosu tego pana. Także możecie poczuć się nie za fajnie dzisiaj rano przez tego pana, przez energię tego pana. Oczywiście pamiętajcie, to nie jest czytanie dla wszystkich, to jest czytanie ogólne. Słuchajcie, te plany będą stały nam dzisiaj, nie ruszamy za bardzo do przodu, ale wraca do nas motywacja i pokazuje się dzisiaj również jakaś dobra, fajna szansa dla nas, ale trzeba będzie na tą szansę poczekać. I zdecydowanie ktoś tutaj się dzisiaj zachowuje w stosunku do nas jak dziecko. Tutaj nie ma takiej emocjonalnej odpowiedzialności. Tutaj ktoś ma handrę, ktoś tutaj strzela focha. I słuchajcie, taka moja porada dzisiaj dla Was, nie przejmujcie się dzisiaj ludźmi, bo oni będą mieli aktualizację systemu dopiero jutro. A Ty jesteś jedyną osobą w tym rozkładzie, która będzie troszeczkę smutna, ale która ma głowę na karku. Reszta to będzie po prostu test cierpliwości. Także, kochani, no troszeczkę tutaj nie będzie za fajnej tej energii, bo nie dostaniemy tego prezentu dzisiaj, może jutro. Będziemy robić na pewno coś dla siebie, ale tutaj wszystko będzie się ciągnęło, opóźniało, mogą być korki na tych ulicach, a my czujemy się zostawieni sami sobie, nie mamy oparcia w nikim, no bo ten król tutaj strzela focha. To nie tylko musi być mężczyzna, to może być jakaś osoba, która po prostu emocjonalnie jest no, niedostępna albo niedojrzała. Raczej bym powiedziała niedojrzała i gra, kurde, w jakieś emocjonalne gierki. Także nie dajcie się dzisiaj tym gierkom. Słuchajcie, ta energia minie, prezent do nas idzie, ale jeszcze nie dzisiaj, a my zabierzmy się może za sprzątanie dzisiaj wieczorem, trzeba gary będzie pozmywać po obiedzie.
może coś pozmieniać w szafkach, także tym się <laughs> zajmijcie, obejrzyjcie sobie fajny film wieczorem i się zrelaksujcie. Nie czekajcie dzisiaj na <clears throat> prezenty, bo one mogą dojść dopiero jutro. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Mimo wszystko <laughs> życzę Wam wspaniałego, wspaniałego wtorku. Nie zwracajcie uwagi na tego króla, bo on ma focha dzisiaj. Dajcie mu spokój, niech ma focha. Pozdrawiam Was, kochani, trzymajcie się i do jutra.